Cześć, witajcie, to jest kolejny kwagrans, a dzisiaj gramy w multiplayerową betę Crysis 3 na platformie PC. Co oferuje beta, to wszyscy, którzy już spróbowali stanąć w szranki z innymi graczami właśnie w niej wiedzą, ale pokrótce dzisiaj postaramy się przedstawić zarówno dwie mapy, które występują w tej becie, jak i dwa tryby rozgrywki, które beta oferuje. Tak więc do rzeczy. Zaczniemy od tego trybu, który jest taki bardziej klasyczny, można by powiedzieć dosyć powszechny w FPS-ach sieciowych. Taka wariacja na temat dominacji. Otóż, moi drodzy, tryb ten nazywa się Crash Site i polega on na tym, że na mapie pojawiają się różnego rodzaju punkty, w których pojawia się taki pylon, którego musimy bronić, który musimy przejąć, aby później, jakby to powiedzieć, zdobyć po prostu punkty, które decydują o zwycięstwie. Dwie mapy mamy w tej becie i to jest mapa pod nazwą Airport, czyli lotnisko. I jak wszystko w świecie Crysis 3 jest ono trochę zapuszczone, można by powiedzieć opuszczone, gdyż jak wiemy doskonale z poprzednich części gry, Nowy Jork przeszedł swoje i tak naprawdę mamy tutaj do czynienia z takim uniwersum postapokaliptycznym w pewnym sensie przynajmniej. Broni w becie jest całkiem sporo. Na razie jeszcze nie odblokowałem zbyt wielu giwer dodatkowych, ale już te podstawowe klasy oferują coś dla tych, którzy lubią takie bardziej uniwersalne narzędzia walki, jak na przykład karabin maszynowy, który mam w tej chwili w swoim posiadaniu. Mamy również broń snajperską oraz strzelbę, a na mapie od czasu do czasu pojawiają się właśnie takie bronie kosmitów, jak ta, którą przed chwilą podniosłem. Są one znacznie silniejsze i ciężko je znaleźć tak naprawdę, bo jest ich na mapie z reguły kilka i pojawiają się co jakiś czas. Niestety nie miałem okazji w tej chwili pokazać wam, jak się z niej korzysta, bo ktoś mnie po prostu ordynarnie sprzątnął. No ale do rzeczy, moi drodzy, jak widzicie, mamy dwa zespoły i ten tryb właśnie jest nastawiony na grę zespołową. Warto współpracować z innymi graczami, warto tutaj postawić na kooperację z kolegami z drużyny, bo tak naprawdę jeśli współpracujemy, osiągniemy więcej. Nie jest to może aż tak mocno na wszystko nastawione na współpracę jak na przykład w Battlefieldzie 3, ale mamy na przykład punkty za asysty i to już jest samo w sobie jakimś takim urozmaiceniem gry i pozwala nam na czerpanie satysfakcji ze współpracy z przyjaciółmi, którzy grają w naszej drużynie. I oczywiście nie można nie wspomnieć o tej zabawce, która właściwie stanowi o serii Crysis i która towarzyszy jej od samego początku, a mowa oczywiście jest o nanokombinezonie, który daje szereg różnych możliwości. Oczywiście zapewnia przede wszystkim pancerz, ale w becie również mamy możliwość skorzystania z kamuflażu jeśli go odblokujemy, oczywiście przynajmniej w tym trybie. I działa on całkiem przyjemnie, bo naprawdę można się poczuć jak predator. Oprócz tego na mapie mamy w różnych miejscach porozrzucane różnego typu znajdźki, które w jakiś sposób mogą pomóc nam w walce. Mowa tutaj o takich rzeczach jak na przykład tarcza, jak na przykład różnego rodzaju bronie kosmitów, o których już wcześniej wspomniałem, i amunicja. A teraz na mapie grasuje taki wielki robot, którego widzieliście przed chwilą. Ja w tym momencie uciekłem, bo niestety jest on w posiadaniu drużyny przeciwnej i nie byłoby zbyt rozsądne, aby się wokół niego kręcić, gdyż posiada on naprawdę olbrzymią siłę ognia i gdyby mnie wziął taki robot i gracz, który nim steruje, na celownik, no to podejrzewam, że mój żywot skończyłby się bardzo, bardzo szybko. To jest właśnie ten punkt pylon, o którym wcześniej mówiłem. Możemy z niego zdjąć na przykład kawałek obudowy i wykorzystać go jako tarczę. Ja teraz tego nie będę robił, nawet nie zdążyłem, jak widzicie, no ale idzie mi całkiem nieźle. O, to jest właśnie kamera śmierci. W ten sposób zginąłem. Bardzo jest fajne to, że możemy nasze ostatnie sekundy życia podejrzeć z perspektywy naszego zabójcy. Jak się gra w Crysis 3? Bardzo podobnie jak w Crysis 2 w multiplayerze. Nie ma tutaj jakichś fundamentalnych zmian. Wyjadacze z pewnością zauważą wiele niuansów i rzeczy, które się zmieniły od czasów dwójki. No, nie zabrakło też różnych urozmaiceń, ale nie da się ukryć, że gra się w to ciągle bardzo podobnie. To jest kosmiczna broń, broń snajperska. No, ale przyszło mi nią walczyć na krótki dystans, ale jak widzicie, ma ogromną siłę ognia. Bolt Sniper, czyli coś w stylu snajperskich piorunów. Taką amunicję miota ta broń. Tam jeszcze jakiś pojazd przeciwnika. Chyba, przynajmniej tak mi się wydaje. No i niestety prawda jest taka, że w broni kosmitów szybko wyczerpuje się amunicja. Teraz chciałem załatwić tego przeciwnika, wykonując ten skok, taki słynny skok i uderzyć w glebę w ten sposób, aby się go szybko pozbyć. Niestety mi uciekł i no cóż, musiałem go po prostu załatwić w sposób klasyczny przy pomocy karabinu. No, nie są zbyt zaawansowani moi przeciwnicy. Trafiłem na jakichś graczy, którzy chyba dopiero zapoznają się z betą Crysis 3, bo jak widzicie <laughs> sieję tutaj pożogę na mapie, ale tak naprawdę jest to kwestia wprawy. Ja też na początku troszeczkę miałem problemów z betą. Naprawdę tempo jest szybkie, gra się niemal tak szybko jak w Call of Duty. Tu nie ma jakichś takich wolniejszych akcji w pokroju tych, które można spotkać w Battlefieldzie 3. Oczywiście nie ujmując Battlefieldowi 3, bo też jest bardzo dynamiczną, bardzo fajną strzelanką, tylko po prostu troszeczkę inną. Jeśli chodzi o mapę, tak jak wcześniej wspomniałem, lotnisko opuszczone.
Również bardzo fajna mapa, bo jest wielopoziomowa, ma jakieś zakamarki, zaułki. W tym trybie akurat jeszcze nie można poznać właściwie całej jej krasy, ale w tym drugim trybie, o którym będziemy mówić nieco później i rozgrywać go na innej mapie, to dopiero wtedy naprawdę widać, jak świetna jest ta mapa i naprawdę całkiem dobry wybór, jeśli chodzi o dobór mapy do bety, bo mapa lotnisko jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. No niestety tu mi ktoś teraz uciekł spod celownika. Tutaj piękny strzał. Dodatkowe punkty można zdobyć na różne sposoby, na przykład eliminując przeciwnika strzałem w głowę albo wykonując ciche zabójstwo przy pomocy noża od tyłu. No naprawdę te punkty sypią się za wiele, wiele różnych akcji. Jak widzicie, jeszcze przeciwnicy zostawiają nieśmiertelniki, więc tutaj możemy sobie sprawdzić, kogo pokonaliśmy. To już znają gracze, którzy grali w Crysisa dwójkę w multiplayerze, więc nie ma tutaj żadnej większej nowości. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym trybie rozgrywki? O właśnie, tu jest miotacz ognia, też broń, która pojawia się w becie. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym trybie rozgrywki i o tej mapie? No w zasadzie niewiele, bo już wszystko powiedziałem, ale gdybym miał ocenić jakoś obiektywnie to, jak się gra w tym trybie, no to naprawdę jest bardzo, bardzo fajny, bardzo w porządku. No i moja drużyna właśnie wygrała. Całkiem zasłużenie, bo jak widzicie, przewagę mieliśmy zatrważającą, no i jestem drugim graczem na mapie. Ojej, całkiem sporo fragów mi wpadło, chyba najwięcej miałem ze wszystkich, całkiem nieźle. Możemy jeszcze zobaczyć takie najjaśniejsze punkty w moim wykonaniu tego meczu, a za chwilę przyjrzymy się drugiemu trybowi, który jest dostępny w becie. Drugi tryb rozgrywki, moi drodzy, jest zupełnie inny, ale nie mniej ciekawy i bym mógł nawet zaryzykować takie stwierdzenie, że ciekawszy i bardziej emocjonujący. Nazywa się on Hunter, czyli łowca. Właściwie można powiedzieć, że pomimo tego, że jest tutaj taki podział na drużyny, to... O, wyrwałem drąga. Że jest tutaj taki podział na drużyny, to właściwie każdy gra na swój własny rachunek i końcowy wynik jest indywidualny. Ale o co chodzi w tym trybie, moi drodzy? Rozpoczynamy mapę w podziale na dwie drużyny. Drużynę operatorów cel i drużynę łowców, którzy za zadanie mają upolować wszystkich operatorów cel, bo jak sam tryb wskazuje, to są łowy. Jak widzicie, w tej chwili jestem łowcą, który jest wyposażony w taką funkcję nanokombinezonu, która daje niewidzialność i sławetny już właściwie można powiedzieć jeden z bardziej rozpoznawalnych punktów Crysis 3, czyli łuk, który jest naprawdę fenomenalną bronią, bardzo fajnie się z niego korzysta i daje on sporo frajdy. No i po prostu wtedy musimy wyeliminować przeciwników, którzy tak naprawdę nie są aż tak bardzo bezbronni. O, tam jest właśnie jeden przeciwnik. Chyba już nie dam rady, ale nie, uciekł. Tam jest jeden przeciwnik. Jeśli chodzi o to, co mają w swoim ekwipunku operatorzy Cell, no to trzeba przyznać, że naprawdę bardzo, bardzo mocną broń, jak między innymi sławny karabin Typhoon, który ma kilka luf i wypluwa pociski z prędkością światła, można by nawet powiedzieć, a także kilka innych gadżetów, które pozwalają zdemaskować łowców. No, temu niestety panu nie pomogło nawet to, że ukrył się pod tym płaszczem silnika obrotowego wraku helikoptera. No to jest też właśnie fajne, że te mapy są nie tylko mapami, ale są też takimi, nie wiem jakby to powiedzieć. Po prostu na tych mapach jest całkiem sporo różnych rzeczy, które możemy wykorzystać w naszej walce. No ten pan za nieostrożność zapłaci życiem. Dalej o tym trybie może. Na czym on polega tak naprawdę? Mamy minutę z 30 czy 2 minuty, żeby po prostu zlikwidować wszystkich członków Cell. Jeśli zaczynamy jako członek Cell i zginiemy, no to wtedy odradzamy się jako łowca. I jeśli uda nam się przetrwać ten czas i nie zginąć z ręki łowcy, no to wtedy dostajemy bonusowe punkty i właściwie te punkty dostajemy za każdą osobę, która zginie przed nami. Czyli jeżeli zginiemy w którejś tam w kolejności, no to zawsze możemy liczyć, że gra wynagrodzi to, że nie daliśmy się pierwsi zabić i to właśnie tak wygląda. Jak widzicie, rozgrywka jest podzielona na 5 rund, podczas których wymiennie to wszystko trwa i tak dalej, i tak dalej. I jest to bardzo, bardzo emocjonujące. Naprawdę niektóre poczynania w trybie łowca naprawdę sprawiają, że adrenalina skacze. Jest naprawdę bardzo, bardzo emocjonująco, szczególnie kiedy gramy jako operator Cell i staramy się wykryć łowcę, który gdzieś na nas poluje. Jak go wykryć, moi drodzy? Otóż większość żołnierzy Cell, jeśli mamy taki perk ustawiony, nie wiem, czy on nawet nie jest narzucony przez grę, ma możliwość skorzystania z takiego czujnika, który wydaje specyficzne odgłosy, jeśli wokół gdzieś nas pojawi się łowca skryty pod osłoną niewidzialnego nanokombinezonu. Jak go wtedy wykryć? Otóż możemy rzucić właśnie taki granat, jaki teraz trzymam w ręku.
I dzięki temu zostanie on zdemaskowany, a wtedy już po prostu zabicie go jest formalnością i jak widzicie, o, słyszycie ten dźwięk, no to właśnie oznacza, że gdzieś w pobliżu jest przeciwnik i lepiej mieć palec na spuście. Dzięki temu, że operatorzy CEL noszą tak potężną broń, to właściwie jeśli tylko uda nam się wykryć łowcę, no to nie jest go tak trudno zlikwidować. Tym razem mi się właśnie udało, chociaż pomógł mi tutaj mój towarzysz, któremu być może ukradłem fraga, no ale niestety koniec końców tym razem poległem. No tego przeciwnika nie był w stanie mój czujnik wykryć, bo był dosyć daleko. Poza tym wystawiłem się na strzał, więc nic dziwnego, że zostałem wyeliminowany w sposób brutalny i jakże skuteczny, moi drodzy. I jeśli miałbym oceniać, to tak jak wcześniej wspomniałem, tryb łowcy jest naprawdę znacznie, znacznie fajniejszy. Ten przeciwnik myśli, że schował się za tarczą i jest bezpieczny, ale tak wcale nie jest, bo wystarczy po prostu do niego podejść i wyeliminować go. Co ciekawe, po zakończonej rundzie możemy zobaczyć, jak wyglądał ten ostatni kill w tej danej rundzie i tym razem mnie przypadło w udziale, aby go wykonać. Nie wiem, jak jestem w rankingu, ale chyba nie jest tak najgorzej, więc wstydu nie będzie. Kolejna runda, przedostatnia już się zaczyna i ciekawe, czy tym razem przetrwam trochę dłużej niż do tej pory. Jak widzicie, mam tylko jeden magazynek oraz jeden granat. Jeśli chciałbym pozyskać dodatkowe, to na mapie żółtym kolorem zaznaczone są miejsca, gdzie można znaleźć amunicję. No i przyznam szczerze, że warto tę amunicję pozyskać z tych miejsc, natomiast szkopuł tkwi w tym, że z reguły łowcy skupiają się na tych punktach, bo wiedzą, że operatorzy jednostki cel, czyli drużyna przeciwna, często chce tę amunicję pozyskać, ale warto mieć naprawdę dwa granaty, a nie jeden, bo te granaty są na wagę złota i warto też jakoś rozsądnie nimi rzucać, żeby nie zmarnować granatu, żeby jego użycie faktycznie pomogło nam wykryć przeciwnika. Mapa muzeum, bo tak zwie się ta mapa, jest naprawdę bardzo fajna, chociaż z drugiej strony muszę przyznać, że mniej mi się podoba niż mapa lotnisko. Być może jest to spowodowane tym, że na lotnisku faktycznie mamy troszeczkę bardziej różnorodne te lokacje i tak naprawdę więcej frajdy przynosiła mi gra na tamtej mapie, chociaż muzeum tak naprawdę nie jest mapą złą, bo też jest wielopoziomowa, jest złożona, są tu lokacje zamknięte, jakieś otwarte miejscówki. Nie brakuje takich różnych rzeczy rozsianych na mapie, jak na przykład te tarcze, czy też te helikoptery, które możemy uruchomić, aby zapewnić sobie w jakiś sposób osłonę. Co ten pan kombinuje, zupełnie nie mam pojęcia. Wyrwał drąga z ziemi i biega z nim po mapie. Nie wróżę mu zbyt świetlanej przyszłości, prawdopodobnie niebawem <laughs> usłyszymy o jego śmierci. Tak właśnie wyglądało zastosowanie tego granatu, który ja trzymam w tej chwili w ręku. Ten granat warto mieć przygotowany w razie czego, aby w przypadku zagrożenia można było szybko wykryć przeciwnika i wygląda na to, że tę rundę udało mi się przetrwać do samego końca. No, do lidera mi trochę brakuje, ale zobaczymy, może w ostatniej rundzie uda mi się troszeczkę podnieść wynik i będzie nieco lepiej. Mam nadzieję, że tak, chociaż z drugiej strony przyznam szczerze, że więcej frajdy przynosi mi gra jako łowca niż operator Cell. To jest taka ciągła nerwówka, jeśli jest się tym operatorem Cell, no to naprawdę trzeba mieć cały czas oczy dookoła głowy i trzeba naprawdę się wykazać sprytem, żeby nie paść łatwo ofiarą łowcy. Natomiast jeśli już jesteśmy tym łowcą i wiemy, jak nim dobrze grać, no to można się poczuć prawie jak półbóg, który rozdziela między graczy losy i decyduje o tym, kto przeżyje, a kto zginie. Miałem taką sytuację, że chyba na mapie poprzedniej, czyli tym lotnisku, no po prostu miałem świetną serię fragów i naprawdę z ręki mojego łowcy zginęło chyba 5 przeciwników pod rząd, którzy po prostu byli zbyt nieuważni i zlekceważyli zasady rozgrywki, które wprost mówią, aby po prostu dobrze się zaczaić, nie biegać po mapie jak kaczka na strzelnicy. No ale niestety, sam w tym momencie nie zastosowałem się do tej zasady i można powiedzieć, że moją piętą achillesową okazała się pięta, którą dostałem postrzał z tego mocarnego łuku i zginąłem w sposób niechlubny, bez honoru. No ale jestem łowcą, czyli poniekąd osiągnąłem swój cel. No tak, niestety ten przeciwnik <laughs> miał lepszy refleks. Jak widzicie, ta broń Typhoon jest naprawdę śmiercionośna. Magazynek ma 500 naboi, ale to tak naprawdę nie starcza na długo. Tej broni zresztą był poświęcony jeden z zwiastunów wcześniejszej gry. No i runda piąta niespecjalnie w moim wykonaniu mi wyszła. A mecz się zakończył, zobaczymy z jakim rezultatem. Tak właśnie wyglądało ostatnie zabójstwo. I dziewiąte miejsce. Nic, z czego można by się cieszyć, z czego można byłoby być dumnym. I tym średnio optymistycznym akcentem kończymy nasz kwagrans. Trzymajcie się, do następnego.